Troszeczkę trudniej niż inni więksi dzieci od trzech
Szanowna Pani Marszałek. No, Tak jest. O, tylko słuchaj, proszę bardzo. No, do widzenia panu szanownemu.
Łukasz Chybiński, zaczynamy waszym zdaniem. Dziś u nas obszerna relacja z wizyty prezydenta Bronisława Komorowskiego w Małomicach w województwie lubuskim. Prezydent rano w Świętoszowie na Dolnym Śląsku przywitał żołnierzy czternastej zmiany polskiego kontyngentu wojskowego Afganistan. Po południu spotkał się z młodzieżą w Małomicach, gdzie wziął udział w dyskusji podsumowującej dwadzieścia pięć lat wolności w samorządzie lokalnym. To kolejna wizyta głowy państwa w województwie w ostatnim czasie. W październiku ubiegłego roku prezydent Komorowski był w Krośnie Odrzańskim na uroczystych obchodach piętnastolecia województwa lubuskiego. My z naszymi kamerami byliśmy w Małomicach, a relacje z wizyty prezydenta zaczynamy od skrótu z dyskusji samorządowców i ekspertów na temat dwudziestu pięciu lat wolności w samorządzie lokalnym.
Szanowni Państwo, podczas naszego dzisiejszego spotkania nawiązujemy do tej rocznicy, dwudziestej piątej rocznicy pierwszych częściowo wolnych wyborów do parlamentu, ale dzisiaj jesteśmy w miejscu wyjątkowym, w małym samorządzie, więc będziemy dużo mówić na temat tego, w jaki sposób te dwadzieścia pięć lat wolności realizujemy właśnie w samorządzie lokalnym. Pierwsze wolne wybory do rad miast i gmin odbyły się przecież rok później i tą rocznicę będziemy świętować w przyszłym roku, czyli odbyły się w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Pewnie wielu z Państwa doskonale pamięta tę datę. Gminy stały się tym organem samorządu terytorialnego, który ma w zasadzie najdłuższą tradycję w wolnej Polsce. I tamte wybory uchodzą za jedno z najważniejszych osiągnięć polskiej demokracji. Jesteśmy doceniani za realizację tej reformy w kraju, ale także na świecie. Dzięki samorządnej Polsce każdy może dzisiaj bezpośrednio wpływać na rzeczywistość w naszych gminach i miastach. Zgodzi się pan ze mną?
No tak, zdecydowanie może się zgodzić. Tak naprawdę ta nasza samorządność, ona jest w czystej formie emanacją właśnie wolności, o której od wielu dni dyskutujemy i tak naprawdę każdy z nas, będąc członkiem tej swojej małej wspólnoty, był w stanie no, mieć po prostu wpływ na, na, na to otaczające go środowisko, a w pewien sposób też kształtować historię, najpierw własną biografię, biografię własnego miasta, ale też regionu w sensie nieco szerszym.
Po dyskusji głos zabrali młodzi ludzie, którzy wydarzenia z czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku znają tylko z relacji rodziców i dziadków. Mimo iż nie pamiętają tych wydarzeń, to dobrze znają współczesną historię Polski. Mają też własne przemyślenia na temat wolności i demokracji.
Wiele zmieniło się w czasie dwudziestu pięciu lat wolności.
Ciężko im było się odnaleźć w tej jakby
A co takiego było? Pamiętacie jakieś takie, no jakieś typowe sytuacje P R L-u? Co wam się kojarzy?
na, na przykład żywność na kartki,
Żywność na kartki.
cenzura i
Cenzura, czyli co? Nie można było publikować, mówić wiele rzeczy, które były nieprzychylne władzy.
nie, niezgodne z prawem, na przykład tak.
Ponieważ nie mogliśmy się rozwijać w pewien sposób, bo granice były zamknięte dla nas, nie mogliśmy się przemieszczać swobodnie, podróżować.
Podczas wizyty prezydenta nie zabrakło też lubuskich parlamentarzystów. W spotkaniu w Małomicach uczestniczyli poseł Platformy Obywatelskiej Waldemar Sługocki i senator P O Stanisław Iwan. Panowie podsumowali ostatnie ważne wydarzenia, z jakimi musiała zmierzyć się Polska. Wskazywali również, że wolność, demokracja i społeczeństwo obywatelskie to cechy, które charakteryzują nasz naród.
To państwo tą wolną Polskę od czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku budujecie. Wszyscy ją budujemy, mając świadomość trudu i odpowiedzialności, jaką bierzemy nie tylko za te nasze małe ojczyzny, ale także za Polskę, Polskę w Europie w dwudziestym pierwszym wieku, Polskę, tak jak i szanowni przedmówcy mówili, ale jak i nasza młodzież mówiła, Polsce, która oczywiście jest w pełni wolna, ale ta wolność, ja dodałbym to także przede wszystkim odpowiedzialność.
Po debacie i wystąpieniach parlamentarzystów w sali sportowej Zespołu Szkół w Małomicach pojawił się prezydent Bronisław Komorowski. Prezydenta przywitały gospodynie dzisiejszych uroczystości, marszałek województwa Elżbieta Polak i burmistrz Małomic Małgorzata Sendecka.
Jestem niezwykle wzruszona i szczęśliwa, że mogę powitać prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej tutaj w regionie lubuskim. Panie prezydencie, witam pana gorąco na skraju Borów, Borów, tak gorąco, na skraju Borów Dolnośląskich, w moich rodzinnych Małomicach. Szanowni Państwo, świętujemy razem dwadzieścia pięć lat wolnej Polski. Wielu z nas tutaj dzisiaj obecnych było przy jej narodzinach. Dzisiaj możemy z dumą powiedzieć, że udało się. Przede wszystkim udał nam się samorząd terytorialny. Samorząd to dzisiaj gospodarność, kreatywność, ale daliśmy też impuls dla gospodarki.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku mieliśmy w Polsce tylko czterdzieści procent P K B, a na koniec dwa tysiące trzynastego roku już siedemdziesiąt procent.
Bronisław Komorowski w swoim wystąpieniu skupił się na wolności i tym, że mimo iż trwa ona dwadzieścia pięć lat, to z każdym dniem trzeba o nią dbać. Prezydent skupił się głównie na młodych ludziach, mówił, że z wolnością im do twarzy. I rzeczywiście tak było, bo uczniowie szkoły w Małomicach przyszli na wizytę z prezydentem w koszulkach w barwach Solidarności z napisami Wolność.
Zapraszam, panie prezydencie.
Szanowna Pani Marszałek, Pani Burmistrz, wszyscy szanowni Państwo, księże biskupie, panowie ministrowie. No Małomice nie są takie małe, nie są mało ważne, skoro tyle ważnych postaci tutaj przyjechało. Dla mnie jest to źródłem ogromnej radości, bo mam parę takich spostrzeżeń istotnych z punktu widzenia oceny także i całego dwudziestopięciolecia Polski wolnej, sytuacji w Polsce. Więc po pierwsze chciałem powiedzieć, że widać, że młodemu pokoleniu jest do twarzy z wolnością. Do twarzy z wolnością wyglądacie z tymi, w tych koszulkach naprawdę znakomicie. I myślę, że nam wszystkim jest do twarzy z wolnością. I że z tego potrafimy się coraz bardziej cieszyć, coraz bardziej to doceniać, co powinno się wiązać z przekonaniem, że musimy także stale pracować i dbać o wolność, tak aby była mądrą wolnością, wolnością, która by nas wszystkich budowała, która by nam wszystkim stwarzała nowe szanse. Mam świadomość, że Małomice oprócz tego, że jest im do twarzy z wolnością, mają także i swoje problemy, ale mają także i długą listę osiągnięć, czego pewnie jest i dowodem i ta sala, w której się znajdujemy. Wiem także jedno, obserwuję i bardzo się cieszę, że to jest miejsce, gdzie dużej aktywno-, tak, gdzie pojawiają się ludzie aktywni. Panie, to rzadkość pewnie w skali kraju, gdzie wszystkie władze na wszystkich poziomach, regionalnym, powiatowym i gminnym stanowią to wszystko, to jakby rządzą panie i to znaczy, że potrafimy wydobywać ze społeczeństwa ludzi aktywnych. Serdecznie gratuluję tego Małomicom, tym bardziej, że znajduję to potwierdzenie i w tym, co się dowiedziałem od pani marszałek Polak, że z Małomic pochodzi także i marszałek sąsiedniego województwa dolnośląskiego. No to znaczy coś tutaj musi być. Musi coś być dobrego, ciekawego w tej społeczności, skoro tylu ludzi aktywnych, dobrze służących wolności się pojawia. Jestem przekonany, że to jest, to jest szansa także dla wszystkich młodych. Dzisiaj jest wam do twarzy z wolnością, ale być może do twarzy także będzie wam i z aktywnością, i do twarzy z wolą robienia dobrych, mądrych, pięknych karier, które zawsze oznaczają branie odpowiedzialności i za siebie, i za innych ludzi.
To na koniec zerknijmy jeszcze, jak już po oficjalnych przemówieniach prezydent spotkał się z mieszkańcami Małomic. Ja się z Państwem żegnam. Zapraszam oczywiście na stronę internetową Regionalnej Telewizji Lubuskiej oraz na naszą stronę na Facebooku. To wszystko w dzisiejszym magazynie Waszym Zdaniem. Do zobaczenia.
No, super. Tak jest!
Tak, tak. No.
Nie dobra, dobrze. No dobra, słuchajcie, to coś pożytecznego zrobiliśmy. A, tylko słuchaj, proszę bardzo.
Nie zasłaniać. Nie mają na co dzień prezydenta raz na tysiąc lat.
Kop, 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 nie. Nie gadaj. Super, dobra.
Proszę bardzo.
Brawo, brawo.
Małgosia.
To będzie nie, nie, nie dąb Bartek, tylko dąb, dąb Małgosia w takim razie.
Wrażenia zapomniała? My chcemy, żeby był burmistrzem.
No, zostaw trochę pani starości. Już, już, już. No dobra. No dobra, masz sylwetkę. No, do widzenia panu szanownego. Dziękuję, wszystkiego dobrego i tak dalej.